Na Sycylii w Agrigento, w Dolinie Świątyń Greckich, przy ruinach świątyni Zeusa można przeczytać napis: co popycha człowieka do tego, aby nie godził się na śmiertelność swojej natury i zawsze dążył do doskonałości i nieśmiertelności. A przy tym jednocześnie oglądamy mniej lub bardziej zachowane ruiny, świadczące o niespełnionym oczekiwaniu uzyskania upragnionej doskonałości i nieśmiertelności, pokładanym w religii z ojczyzny Homera. Spacerując po wiecznym mieście Rzymie, jesteśmy świadkami podobnego zmagania o nieśmiertelność, któremu nie mógł sprostać cały panteon bóstw rzymskich. Nawet potężny cesarz Hadrian, który kazał nazywać się Bogiem, nie zapewnił sobie upragnionej nieśmiertelności. Ani małżeństwo człowieka z bóstwem, ani przypisywanie sobie cech boskich, jak pokazuje historia religii, nie zaspokoiło najgłębszych pragnień serca ludzkiego. Święty Piotr nazwie to błądzeniem za wymysłami człowieka i powie: nie idziemy za wymyślonymi przez ludźmi mitami, ale za Bogiem, który objawił się człowiekowi jako Stwórca świata, Pan życia i miłosierny Ojciec. Dopiero kiedy autorem i gwarantem nieśmiertelności zostaje uznany sam Bóg, a jego propozycja przebóstwienia człowieka została przyjęta przez Maryję, dopiero wtedy człowiek wszedł na drogę upragnionego nieśmiertelnego życia. Błogosławiona, któraś uwierzyła. Tak mówimy o Maryi i doceniamy jej fiat. Niech mi się stanie według Twego słowa. To pokorne i jak proste tak, wypowiedziane z matczynego serca Maryi, wreszcie wprowadziło Boga w życie człowieka, a człowiekowi otworzyło horyzont nieśmiertelności. Moglibyśmy tu nawiązać do słynnego zdania wypowiedzianego w momencie wylądowania człowieka na Księżycu: mały krok człowieka, ale wielki skok ludzkości, i powiedzieć skromne tak powiedziane Bogu wielkim skokiem w nieśmiertelność.
Dzisiejsza uroczystość Matki Bożej Częstochowskiej daje nam możliwość spotkania właśnie z Maryją, Matką Bożą. Dom jest tam, gdzie jest matka. Każda dobra matka daje rodzinie poczucie bezpieczeństwa, obecności, a spotkanie z nią, czy też odwiedziny sprawiają, że wszystko staje się prostsze, a my otrzymujemy siłę, aby iść dalej. Wystarczy szklanka herbaty, kubek chłodnego mleka, proste pytanie: synu, córko, co dobrego u ciebie? Nie martw się, wszystko się ułoży. Po rocznej przerwie znowu pielgrzymowaliśmy na Jasną Górę, do polskiej Kany, aby tam spotkać się z naszą Matką. Bo bez spotkania z Tobą, Maryjo, gubimy się, zatracamy w obawach i w egoizmie. Bez Ciebie, Maryjo, w pełni żyć nie umiemy, nie możemy i nie chcemy. Jesteśmy świadomi tej niezastąpionej roli Maryi, Panny Mądrej, jak ją opisuje autor Księgi Przysłów, zwłaszcza w tym miejscu, przy grobie świętego Jana Pawła II, który w swoją drogę życia wyruszył z Maryją, wskazaną mu przez własnego Ojca słowami: od dziś to będzie Twoja matka. A później już sam powie matce Zbawiciela i Odkupiciela, matce Pana życia i nieśmiertelności: cały Twój, Maryjo, totus tuus. A czy wraz z nim również Stefan kardynał Wyszyński, który już za niespełna 3 tygodnie zostanie beatyfikowany w Warszawie, swoim „Wszystko postawiłem na Maryję”, czyż razem nie zapraszają nas do przyjęcia Maryi do swojego życia duchowego, osobistego, rodzinnego i społecznego? Ja byłam przy nim mistrzynią, rozkoszą jego dzień po dniu cały czas. Bracie i siostro, i ty odnów dzisiaj swoją więź z Maryją, Matką Twoją. Weź ją do siebie, jak umiłowany uczeń z Ewangelii. Żyj w jej obecności, a rozkwitnie Twoja szlachetność.
Razem z nią módl się, z nią pracuj, zarabiaj na chleb, wychowuj dzieci, gotuj obiad, prowadź swój dom. Niech przez wiarę przebywa stale, 24 godziny na dobę z Tobą, pod Twoim dachem. Z Matką Słowa przygotowuj kazanie, słuchaj spowiedzi, módl się brewiarz. Zapraszaj ją do najtrudniejszych rozmów, bolesnych sytuacji, uzależnień i nałogów. Z nią razem świętuj, jak na weselu w Kanie, i zapraszaj do swojego odpoczynku. Uprawiaj politykę, a będzie ona służbą. Bycie z osobami szlachetnymi i pięknymi nas nobilituje. Jan Paweł II 21 lat temu na Tor Vergata powiedział do młodych: z jakim przystajesz, takim się stajesz. Idźmy przez życie z matką życia, z jego mistrzynią.